Dzień dobry, witam Państwa już teraz z naszym kolejnym gościem, z prezesem partii KORWiN, posłem Konfederacji, panem Januszem Korwinem-Mikke. Mam przyjemność rozmawiać właśnie w pierwsze urodziny myPolitics. Dzień dobry, panie prezesie.
Prezesie.
Kłaniam się, dzień dobry.
Panie prezesie, pierwsze pytanie, które zadam, to będzie pytanie na temat polityki młodzieżowej i polityki młodzieżowej w Polsce.
Pytanie, które zadam, to będzie pytanie na
Jaka pana zdaniem ona jest? Czy rząd prowadzi jakąkolwiek dobrą, złą politykę młodzieżową w chwili obecnej?
Nie mam pojęcia, co to jest polityka młodzieżowa. Nie mam pojęcia, co to jest polityka w stosunku do ludzi, których nazwiska zaczynają się na nieparzystą liczbę alfabetu. No, można dzielić ludzi na różne sposoby, ale nie powinna być żadna osobna polityka, bo to jest zasada władzy dzieli i rządź. Prawda? I powinno się wszystkich ludzi traktować tak samo, niezależnie od tego, czy jest młodzież, czy nie jest młodzież. Także zdecydowanie się sprzeciwiam prowadzeniu przez kogokolwiek polityki młodzieżowej, na przykład ja jej nie prowadzę. Nie, jak komuś odpowiadam, to nie patrzę, ile ma lat.
Panie prezesie, dobrze, to przejdźmy w takim razie do kolejnego pytania. Dalej zostaniemy przy temacie młodzieży w polityce, ale właśnie teraz chciałbym tu powiedzieć tak, Konfederacja jest najmłodszym, ma średnio najmłodszych posłów w obecnym Sejmie, w Sejmie dziewiątej kadencji. Także jaka pana zdaniem jest rola młodych ludzi w polityce? Czy ich głos jest słyszany, czy powinien być słyszany? Co pan w tej chwili o tym sądzi, o zaangażowaniu właśnie młodzieży w obecną politykę, zarówno Konfederacji, partii KORWiN, ale również politykę polską?
W polityce powinny być słyszane głosy rozsądne. U nas w partii nawet kiedyś trzynastolatek siedział i całkiem rozsądnie się wypowiadał. Także odróżnijmy masy, gdzie oczywiście liczy się wiek i średnio tam się przyznaje czynne prawo wyborcze, nie wiadomo dlaczego od 18, a nie od 21 na przykład lat. Natomiast bierne prawo wyborcze, każdy powinien być wybrany, nawet 13-latek powinien być wybrany do parlamentu, jeżeli bardzo mądrze mówi. Prawda? Także nie widzę, że tutaj znowu pan usiłuje wcisnąć mnie w jakąś kategorię polityki młodzieżowej. Kategorycznie odmawiam. Odmawiam. Poglądy dzielą się na słuszne, niesłuszne, spójne, niespójne, natomiast nie dzielą się na poglądy młodzieżowe i niemłodzieżowe. Ja na przykład wypowiadam się w sposób, który jest znacznie bardziej młodzieżowy niż poglądy niektórych 30-latków.
Panie prezesie, w takim razie przejdźmy do tematu mediów.
Panie prezesie, w takim razie przejdźmy do tematu mediów.
I pytanie jest następujące, czy pana zdaniem w tej chwili istnieje coś takiego jak media niezależne w Polsce? I czy one są ważne, czy w ogóle istnienie mediów niezależnych jest ważne dla państwa? Nie mówię dla demokracji, bo wiemy, że pan nie jest demokratą, natomiast dla istnienia państwa, państwa prawa, czy media niezależne są faktycznie kluczową częścią tego, czy są faktycznie tą tak zwaną czwartą władzą, czy nie?
Jak głosi stare polskie powiedzenie, czapką, papką i solą ludzie ludzi nie wolą.
Przed chwilą wielce czcigodny Grzegorz Napieralski was zniewolił całkowicie, dając ogromne ilości prawa czapkowania i wychwalania. Mam nadzieję, że nie czujecie się specjalnie zniewoleni. Ja się nie zajmuję tam kadzeniem nikomu, ani zdobywaniem głosu przez sypanie komplementów. Natomiast oczywiście, że muszą być media niezależne i media zależne to jest po prostu bez sensu, bo to nie są media, tylko to jest tuba propagandowa. Nie jest tak łatwo być całkowicie niezależnym, w tym celu trzeba nie brać pieniędzy od państwa, przynajmniej nie w tym sensie, żeby być od tego państwa zależnym. Znaczy, również na przykład zależnym od obcych środków, bo niesłusznie Stany Zjednoczone i Rosja domagają się, żeby jeżeli ktoś bierze pieniądze z zagranicy, to musiał napisać, że jest obcym agentem, no bo jest obcym agentem, prawda? Jeżeli cała masa polskich mediów bierze pieniądze z rozmaitych zagranic, ale również jeżeli jeszcze gorzej jest, jak bierze pieniądze od polskiej agendy, wtedy jest zależna od państwa polskiego, to jest znacznie gorsze. Znacznie gorsze. Bo tu jest jedno państwo, które posiada ogromne wpływy. No jeżeli na przykład ktoś by brał pieniądze od jego ekscelencji Kim Jong-una, no to nie jest specjalnie groźny, bo Kim Jong-un nic tu w Polsce zrobić nie może. Natomiast niestety poszczególne organizacje w Polsce, poszczególne organy władzy mogą w Polsce zrobić dużo, dużo i właśnie dlatego jest bardzo groźne, jeżeli rząd wspiera media tak zwane niezależne, prawda? Media niezależne są takie, które nie biorą pieniędzy od rządu.
A panie prezesie, jeszcze tu drugie pytanie na ten temat. Jaka jest pana zdaniem w tej chwili oferta medialna w Polsce? Poziom mediów w Polsce? Czy on jest dobry, zły, tragiczny, niesamowity? Czy ma pan kompletnie ambiwalentny stosunek do tego?
Znaczy, powiedziałem 30 lat temu, czy nawet więcej, że jeżeli się wprowadzi demokrację, socjalizm, równouprawnienie kobiet, tam co tam jeszcze, a telewizja i państwowe wykształcenie przede wszystkim, no to poziom będzie spadał w sposób drastyczny. No nie myślałem, że aż tak strasznie jak teraz, myślałem, że będzie spadał, ale nie aż tak. Jest w tej chwili jest gorzej niż tragicznie. Jest gorzej niż tragicznie. No dobrze, ale jak chwilę no to popatrzymy, to można się otrząsnąć z tego wrażenia, ponieważ dawniej też byli tacy idioci, tylko po prostu nie umieli czytać i pisać. I dlatego nikt ich nie słuchał. Uczenie czytania i pisania idiotów jest po prostu bez sensu. Jeżeli boimy się dać ludziom w rękę pistoletu, to wiedza jest rzeczą znacznie groźniejszą niż pistolet. I jeżeli boimy się dawać pistoletu, no to tym bardziej trzeba bać się dawać wiedzy.
Ludzie głupi mają siedzieć i słuchać i robić, co im się poleci za pieniądze. Natomiast jeżeli popatrzymy na komentarze, nawet na moim portalach, już nie mówię, co się dzieje na lewicowych, prawda? To poziom jest przerażający. Ludzie po prostu nic nie rozumieją, zabierają głos na każdy temat i oddzielenie ziarna od plew jest trudne. Za komuny mieliśmy problem, jak te rozsądne głosy mają się przebić, bo w ogóle mało kto się mógł przebijać. Teraz jest odwrotne zjawisko. Przebić się może każdy, każdy może gadać, ale w wyniku tego z kolei głos rozsądny jest niesłyszalny z innych powodów. Wtedy był zablokowany, a teraz jest, ale no jest wśród miliona innych głosów i wyłowienie go jest bardzo ciężkie. No także musimy tutaj wrócić do, znaczy, się da wrócić, no, nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, prawda, ale do jakichś bardziej normalnych czasów. No. Nie można przez miesiąc zlikwidować najważniejszą rzecz, demokrację. Tfu. Musi być tak, że połowa głosów w polityce muszą mieć zwolennicy demokracji, a drugą połowę przeciwnicy. Tymczasem przeciwnicy dostają tam 1% czy ileś tam głosów, coś powie coś takiego, to nikt poważnie nawet nie dyskutuje nad likwidacją demokracji. A przecież bez tego nie uratujemy cywilizacji, która w tej chwili zdycha, powiedzmy sobie jasno.
Panie prezesie, i ostatnie pytanie na dzisiaj, takie już związane, że tak powiem, urodzinowo z myPolitics. Mieliśmy przyjemność, jeżeli się nie zgubiłem w liczeniu, gościć pana 11-krotnie w ciągu roku istnienia kanału myPolitics. I czy jest jakiś program, który pan pamięta najlepiej, wspomina jako najciekawszy, czy najprzyjemniejszy? Czy jest taki program, który pan po prostu pamięta, zapadł panu w pamięć?
Nie, mam tyle programów, że nie pamiętam tego. Nie staram się pamiętać, bym osiwiał, gdybym wszystko to pamiętał jeszcze i wyłysiał. Natomiast wiem, że był jeden program, na którym zostałem ku mojemu zdumieniu sflekowany zupełnie bez powodu. Nie mogę się nawet dowiedzieć właściwie, o co chodziło. To jest o tyle ciekawe, że myPolitics to jest program dość elitarny. Ja właśnie cenię myPolitics właśnie za to, że jest elitarny, a nie ogląda tego pół miliona ludzi, bo wtedy poziom beznadziejnie spada. To także, no i tu właśnie stąd zaskoczenie, że nawet w dość elitarnym myPolitics odzywały się głosy, jak to powiedzieć, ślepo-lewicowe, znaczy się absolutnie impregnowane na jakiekolwiek argumenty. Bo to Wie pan, dyskusja jest wtedy, kiedy ludzie odpowiadają na argumenty i wysuwają własne argumenty, a nie rzucają slogany. Prawda? Jeżeli ja rozmawiam z człowiekiem z Konfederacji, prawda, i on na pytanie, no dobrze, ale jaki jest dowód, że Putin organizował nam te 3000 migrantów nad granicą, to no przecież to jest oczywiste, prawda? Więc jeżeli mamy rozmawiać na tym poziomie, no to od razu idźmy na podwórko. No i zajmijmy się czymś normalnym, a nie dyskusjami. Dyskusje muszą odpowiadać na konkretne pytania i dawać konkretne odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem w tej transmisji urodzinowej na kanale myPolitics był prezes partii KORWiN, poseł Konfederacji na Sejm dziewiątej kadencji, pan Janusz Korwin-Mikke.
Many happy returns of the day. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.